No cześć, to znowu my?
Tak, tylko tym razem nie wskakujemy do kampera, a wskakujemy w naszego kampera i po prostu zabieramy znajomych, znaczy oni nas zabrali w bardzo fajne miejsce, którego jeszcze nie znaliśmy. Gdzie dokładnie jesteśmy?
Tak. No daleko nie jesteśmy, bo nadal kręcimy się po województwie kujawsko-pomorskim. Jesteśmy w okolicach Świecia yy, i dokładnie jest to tak, i jezioro Stelchno.
Gmina Jeżewo. Tak, około godzinki drogi od Torunia. Słuchajcie, jechaliśmy w deszczu, ale przyjechaliśmy na miejsce i okazało się, że jest bardzo fajna pogoda, więc chyba zasłużyliśmy.
No, fajna pogoda jak na zimę, bo w sumie pamiętajmy, że to jest grudzień.
Grudzień, tak, więc w ciągu dnia około trzy stopnie. Dlaczego tutaj przyjechaliśmy? Bo po prostu jest cisza.
I spokój.
Polecamy odwiedzać takie miejsca przed sezonem, a to jest mega fajne, bardzo niskie ceny, więc mamy plan przyjechać tutaj wczesną wiosną.
Po sezonie bez ceny.
Tak, no właśnie, bo staliśmy tutaj sobie tak na dziko, można powiedzieć. Natomiast w sezonie tutaj pewno bardzo dużo ludzi będzie.
Tak, widzę ich już oczami wyobraźni.
Tak, a nas było tylko Tak, a nasz tłum były tylko cztery osoby w dwa kamperki.
Te tłumy.
Słuchajcie, polecamy każdemu takie akcje. To jest fajnie spędzony czas, bo odrywacie się od wszystkich obowiązków, można sobie lekko wyczyścić głowę, no bo tutaj jest totalny spokój i bardzo czysta woda.
To jezioro ma pierwszą klasę czystości wody, no i panuje tutaj strefa ciszy, czyli zero łodzi motorowych, tylko elektryczne albo na wiosełka.
I tak jak nocowaliśmy, to praktycznie usłyszeliśmy może samochód, który przywiózł jakąś łódkę, ale tak, żeby był tutaj ruch na wodzie, absolutnie nie. A dlaczego to jezioro jest fajne? Po pierwsze, no widać, że ta woda jest czysta. Tutaj od samego brzegu jest powiedzmy po pas, a potem już jest trochę głębiej. Jezioro jest bardzo czyste, spokojne, ciche, podłużne i ma dwie wyspy. I z, wiemy, pozdrawiamy Krzyśka, który nam to opowiedział, na supie spokojnie sobie tutaj przepłynął. Nas zachwyciła też roślinność i te wszystkie formacje, które widzicie właśnie w tym momencie na dole. Naprawdę fajne miejsce. No wiadomo, że z góry to wygląda troszeczkę inaczej, bo tutaj już nie, nie udało nam się dojść na nogach, bo to wszystko jest podmokłe, z boku jakiś staw, który był wyżej w ogóle niż poziom wody jeziora, więc bardzo ciekawe rozwiązania, prawie jak Malediwy, tylko <laughs> pamiętajmy, mamy trzy stopnie na plusie, może cztery.
No i w tym miejscu, gdzie stoimy, to jest chyba jedyny bezpośredni dostęp do wody z lądu, bo tak jak z góry widać, to praktycznie wszystko jest zarośnięte, także nie da się tego jakoś specjalnie obejść.
I plaża, i plaża, bo to jest jedyna plaża, którą jeszcze zobaczycie za chwileczkę. W tym miejscu stoją samochody, więc w sezonie pewno jest tam ciasno, a tutaj właśnie jest kawałek tej plaży. Pomościk może nie zachwyca, ale jest stabilny i solidny, bo pospawany. Natomiast można tutaj też wypożyczyć sprzęt.
I teraz, jeżeli ktoś jest z naszych okolic kujawsko-pomorskie i chciałby kiedyś może się dołączyć do naszej takiej ekipy wyjazdu, to słuchajcie, dajcie nam znać w komentarzu, czy bylibyście odważni ruszyć zimą w takie miejsce nie do końca przygotowane, czy posprzątane po sezonie, bo troszeczkę śmieci tutaj było, ale ktoś tam się kręcił. Natomiast pogoda mogła też fajnie zaskoczyć, no bo i pojawiło się tutaj słońce.
W sumie poza naszymi kamperami okazuje się, że nie byliśmy tak zupełnie sami, bo co chwilę przyjeżdżały jakieś samochody osobowe albo ktoś na rowerze przyjeżdżał. I co tutaj jest taką cechą charakterystyczną, co nas zaskoczyło, to że ludzie tu przyjeżdżają morsować. Po prostu ni stąd, ni zowąd pojawiał się ktoś, kto rozbierał się do slipek i wskakiwał, posiedział siedem minut w wodzie, potem pobiegał dookoła.
Liczy, liczyłaś?
Tak, tak, pobiegał dookoła plaży, wytarł się, ubrał się i zniknął.
Liczyłaś? O.
I tak samo zrobił nasz przyjaciel.
Tak, i żeby nie zamarzł, szybko Angelika przygotowała naszą ulubioną kamperową pizzę, więc zrobiliśmy cztery pizze. Webasto wyłączone w tym momencie, no bo przecież dopiero co byliśmy na spacerze, więc ta pizza podgrzała bardzo mocno atmosferę. Polecamy, przepis jest naprawdę super. A samo miejsce jest naprawdę fajne, jest zagospodarowane, chyba tutaj nawet jakieś dofinansowanie było. Tylko w sezonie możecie przemnożyć to wszystko razy pięćdziesiąt albo lepiej, jeśli chodzi o ilość pojazdów, więc wątpię, żeby były takie możliwości na takie siedzenie z, z rozstawionymi markizami, stolikami, krzesłami, bo to po prostu będzie bardziej jako parking, a tutaj macie podgląd, jak jest zagospodarowane w sezonie, czyli są punkty gastronomii i tego typu sprawy.
Jak się wyjdzie z parkingu i przejdzie się na drugą stronę tutaj tej głównej drogi, to praktycznie zaraz jest ścieżka, która prowadzi do lasu i też można fajny spacer tam zrobić.
Po, po obiadku, po tej pizzy, tak <laughs> naj, najlepiej my to zrobiliśmy w odwrotnej kolejności.
Fantastycznie. Tak.
Tak to wygląda. Fajna miejscówka, której nie znaliśmy, bardzo blisko koło nas. Pewno wy w swojej okolicy też takie macie.
No właśnie, jak macie jakieś fajne miejscówki i chcielibyście się nimi podzielić, podzielić, to dajcie znać. Chętnie odwiedzimy.
Tak, a tutaj warto przyjechać i potem trzeba popłynąć na te dwie wyspy, bo dowiedzieliśmy się, że tam są pozostałości kamiennych kręgów. O, tam je widać po prawej stronie, więc, ale to już trzeba drogą wodną dotrzeć, więc można tutaj troszeczkę poeksplorować ten teren.
A to może dlatego ten Bożek Światowida tam stoi, bo to chyba Światowid, co?
Siedząc przy ognisku w nocy, było najpierw trzy stopnie, a potem zrobiło się siedem nawet.
No widzisz, jakie cuda w grudniu.
No, tak, cały czas się zastanawialiśmy, czy to jest startujący orzeł, czy jakiś gnom. Po prostu dyskusja trwa do dzisiaj.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich naszych widzów i do zobaczenia w kolejnych filmach.
A będzie ich trochę. Cześć.